Padli. Bardzo dobrze, osiemnaście punktów weszło. I tak jak mówię, moglibyśmy wrócić do statuły, jeszcze raz wszystkie te potyczki odbyć. Ważne info, czasami będą się, przepraszam, czasami będą się zmieniać przeciwnicy. To nie jest tak, że zawsze będą ci sami w tym samym miejscu. Oni są brani z jakiejś puli przeciwników, którzy mogą się tutaj pojawić. Tak mi się wydaje. O! Patrzcie! I co Staszek odkrył? Sekret! Shh! Are those soldiers still out there? Don't worry, leave it, leave it to us. The others made a run for it, but we are not that fast, so we decided to hide from the fire in here. Dodging the fire with bales of hay. Great idea! <laughs> Uciekanie od ognia, chowając się w stogach siana. No, to prawda, świetne. Idealny pomysł. Barrier Gear dostaliśmy, coś takiego. Zaraz to obadamy. Jeszcze biorąc sobie tutaj ze skrzynki kolejną kartę, którą jest Shields Up. Proszę bardzo. Będziemy mogli zwiększać obronność naszych postaci. No to trzeba teraz dorzucić to wszystko tutaj. Mamy Gigaton Punch. Możemy próbować go wrzucić, tylko właśnie najgorsze jest to, że ona wymaga naprawdę dużo zbierania. Dużo zbierania. Możemy spróbować to zrobić. Steam Puncha możemy dwa zmienić Steam Puncha na to, żeby zwiększać obronność też, tak? O, i mamy osiem kart zrobionych. Mm. I tu mam tak, cztery karty, które generują kogi i mam cztery karty, które korzystają z kogów, ale jak sami widzicie, dużo, dużo Galeo wymaga od nas inwestowania tych punktów. Tak samo tutaj, no, ja bardzo rzadko korzystałem z tego Flame Wave'a, tak wam się przyznam. Zazwyczaj chyba jak zdjąłem Flame Wave'a, już nigdy do niego nie wróciłem, nawet jak byli przeciwnicy, którzy byli, a, którzy nie lubili ogólnie. Ojej, co ja zrobiłem? Discard changes. O, o, i teraz pytanie, czy zapisało mi tu? Zapisało, dobrze. I zgubiłem wątek aż przez to wszystko. Eee, o czym mówiłem? Że czasami coś tam, coś tam, nie pamiętam, sorry. Wytrąciłem się, bo coś kliknąłem i już po prostu myśl mi uciekła, ale myślę, że mi się przypomni przy okazji jeszcze. To lecimy. Zaskoczymy ciebie tutaj. O! No i tak, no i zwykle też zazwyczaj, zwykle, zazwyczaj, zwykle, zazwyczaj też zwykle staram się usunąć na początku maga, bo tam ci zwykli pachołkowie to są prości do zabicia. Szczególnie, że mag ma najmniej H P, to też łatwo będzie go dziabnąć. Dobrze, co my tu mamy? A, mówiłem, że Flame Wave rzadko używam, jak już go raz zdjąłem, to już nigdy do niego nie wróciłem, ale teraz Flame Wave by się przydał, bo mamy trzech przeciwników, najbardziej efektywny będzie. Także na razie Wrecking Ball pozbędziemy się, bo nie ma co magazynować kart, które mają dużo punktów, gdzie kiedy nie mamy jeszcze żadnego.
A, wywalimy też Creeping Cold na razie. O, i świetnie się złożyło, ponieważ możemy teraz... E, niech będzie, że tutaj. Proszę bardzo, możemy uruchomić specjalną moc. Tego zlejemy w pysk. Podniesiemy obronność naszej alchemiczki. I również zwiększymy jeszcze raz ochronność. Pyk. A zobaczcie, że to podnosi podwójnie obronność, tak? Postaci. Także bardzo mało teraz obrażeń dostaje. O, dostaliśmy trzy czerwone karty. Przy czym jesteśmy w stanie walnąć Flame Wave. No i to jest teraz taka, wiecie. I tak jestem teraz w kropce, bo mogę walnąć Flame Wave, a mogę też rzeczywiście tym Brave Busterem po prostu, włącząc wszystko w combo, mogę pozbyć się jednej postaci albo walnąć Flame Wave tylko po to, żeby oni wszyscy dostali, tak, żeby wszyscy dostali z ognia. trzydzieści dwa obrażenia, czyli łącznie dziewięćdziesiąt tam sześć punktów obrażeń, tak? Za trzy, więc teoretycznie najwięcej. Rozproszone, niech będzie. Wiem, że no mogłem zrobić combo, wiem, że mogłem zrobić combo, ale myślę, że to się z czasem opłaci. Po prostu będą mieli mniej H P. Dlatego tak mówię, że ten Flame Wave no był świetny do tego grzyba, może rzeczywiście na przeciwników, którzy nie lubią ognia, ale patrzcie, ja bym już spokojnie tego gościa wyko- wykończył, więc jego by już nie było, nie uleczyłby się i mógłbym już atakować te pojedyncze, pojedynczych wrogów, więc więc to czasami zamiast robić, zamiast robić, znaczy nie, bo teraz nie, bo powiedziałbym, że zamiast combo wa- warto wybierać karty pojedyncze, ale w tym przypadku rzeczywiście bardziej opłaciłoby się jednak zrobić to cholerne combo. E, nie robić tego combo, tylko właśnie zaatakować. Dobra, to w takim wypadku leczenie by się może przydało zachować. To teraz wychodzi na to i nie jestem teraz w stanie, czy jestem w stanie? Zmniejszymy to. I jak użyję Brave Bustera na niego, to dostanie mocno w, w czambu. Myślę, że Brave Bustera zamienimy, może przyjdzie nam jeszcze jakaś inna karta związana. Dobra, robimy jeszcze raz, trudno. Robię to pod combo głównie. Tak? Żeby gościa wykończyć. Nie pod to, że jest mi jakoś mega potrzebne, a przykład też trochę się uleczy. I dalej żyje. I znowu się leczy. Także widzicie. O wiele bardziej opłaciłoby się wcześniej go zdjąć. Szczególnie, że naładował teraz sobie super specjalną zdolność. To też jest takie niebezpieczne, nie wiadomo, co on tam kombinuje. Znaczy, wiadomo, co kombinuje. Jak się by zapamiętało, jak on ma super moc, to zawsze będzie jej używał. O rany. Dobra, walniemy tym, walniemy tym i walniemy tym. Dzięki temu będziemy mieli obronność zwiększoną, bo shieldy nam wzrosną. Także widzicie, ile się męczymy. A tak byśmy po prostu go stłamsili już dawno temu. Padł. I jeszcze do tego dostaniemy wszyscy ochronkę. Więc się tam uzupełnię. Jakbyście mieli jakieś pytania na temat gry, czegoś, to byście chcieli dowiedzieć się, jak to w przyszłości wygląda, to oczywiście piszcie w komentarzach. Ja z wami chętnie o tym, na ten temat pogadam, jak tego znajdę czas odpisać.
Eee, no bo, bo rzeczywiście, ja, dla mnie już tutaj dużo rzeczy jest tak mega oczywistych, że mogłem podczas tłumaczenia wam tej, wam tej gry czegoś po prostu zapomnieć. Miejmy nadzieję, że tak mimo wszystko się tak nie wydarzyło. I teraz tak, mamy dwa leczenia. Kombo chyba nie zrobimy, przy okazji wyleczymy jeszcze Kopernika, tak mi się wydaje. Nie będzie kombosów tym razem. Będą po prostu zwykłe, tradycyjne obrażenia. Nie zawsze trzeba leczyć na dekombosy. Czasami może rzeczywiście się opłacić zrobić coś innego. Tak jak teraz, nikt nie dostał obrażenia, bo wszystko weszło w shield. No i cóż, no moglibyśmy wykonać znowu drugie, drugie ten. Gigaton Punch. Nie wiem, czy uda nam się pozbierać na to. No na początku bardzo ciężko jest zbierać. Znaczy, no można kombinować i wszystko pod Gigaton Puncha na przykład porobić i potem walnąć mega potężny atak. Ale który, zobacz, no zobaczcie, bo w sumie mamy Gigaton Punch, no to daje nam czterdzieści jeden za cztery. A my podstawowym atakiem, zobaczcie, tu robimy czterdzieści pięć. Widzicie różnicę? czterdzieści jeden, czterdzieści pięć. To może być dobra karta dla Galeo, kiedy on wzmocni się, kiedy będzie miał więcej punktów, więcej punktów do ataku, bo na razie ta karta, jak widzicie, jest kompletnie zbędna. No jaka jest różnica? czterdzieści pięć za jeden kog, czterdzieści jeden za cztery kogi, jeżeli nie, nie, nie zdubluję tego, nie połączę to w combo razem z Armillo. Także, no, no się nie opłaca, tak? Użyjemy tego tak, udupimy gościa tak i użyję tego na, na siebie. Tam ci dwóch, którzy mają najmniej. Czyli teoretycznie bardzo pasywna runda, ale przy okazji zabiliśmy też jednego potwora. Ale jest dobrze. I jeszcze do tego kolejny barrier shield. Zobaczcie, no nie ma szans, żebyś teraz cokolwiek przebiegł, jak będziemy nawet generować countery. Zobaczcie też, że im więcej mamy osłony, tym bardziej to widać w animacji bohaterów. Tak jak mówię, animacja, te wszystkie, e, kurcze, cząsteczki, to wszystko wygląda pięknie, jest narysowane genialnie. Jestem wielkim, wielkim fanem e, tej kreski i tego sposobu animacji, jak oni tutaj trzymają poziom od, od czasów już Heista chyba. Znaczy i SteamWorld Dig pierwszy też był bardzo ładny. Ta grafika naprawdę do, bardzo do mnie trafia. Ja lubię takie mimo wszystko fantasy bajkowe, tak? Bo to fantasy steampunk teraz jest. Dobra, potrzebujemy zadać jakieś konkretne obrażenia, więc robimy tutaj bardzo szybką akcję pod tytułem O, oczywiście teraz counter, ale mamy, zobaczcie ile... Nie ma countera, dobrze. Pyk, da się go wykończyć? Chyba jednak nie. Jeszcze nie w tej rundzie. Tak, ale ten counter, zobaczcie, no, przebił się przez osłony. I jeszcze coś, jeszcze mnie dziabnął. I już pół H P zeszło. Dlatego myślę, że trzeba będzie teraz wykorzystać... W sumie mamy mało atakujących, tak czy siak. Wykorzystamy chwilę i poleczymy się trochę też, żeby na przyszłość być bardziej odpornym, ale jeszcze Gigaton Puncha, dobra. Przepraszam, nie Gigaton, tylko Steam Puncha na końcu jeszcze trzepniemy. Leczenie zaszło, dziab, wygraliśmy, jest pięknie. Dziękuję bardzo. I mamy dużo expów, dwadzieścia siedem, jeszcze to nie jest level up.
Ale naprawdę tutaj, tutaj naprawdę czuć, że te level upy faktycznie zwiększają potęgę. O, proszę bardzo, czy to... A, już chciałem tłumaczyć. Is it just me or is it getting hotter? Is it? Half the village is on fire, of course it's hot. The smoke is thicker this way, though. We are, we are getting close to the town hall. I zobaczcie, tu mamy nagrodę, ale również mamy posąg, co może oznaczać, że zaraz pojawi się boss. Choć, no, są takie chaptery, gdzie na końcu nie ma bossa. Przejrzę sobie, jak wygląda mapka. Czasami jest tak, że nie ma bossa, ale za to jest e, jakaś taka... Może po prostu jest trudniejsza walka wcześniej, może dużo walk jest ogólnie rozłożonych, ale czasami jeden chapter to jest po prostu walka z bossem. Więc nigdy nie ma stuprocentowej szansy na to, że to oznacza walkę z bossem, ale zazwyczaj tak jest. Więc zobaczmy na koniec tego epizodu. Chyba będzie walka z bossem. A dokładnie z tym oto sierżantem. A! Tylko zrobiłem jeden błąd. Nie zmieniłem jednak kart. Flame Wave'a powinienem teraz odrzucić, bo jest kompletnie nam zbędny, jeżeli będzie walczyć jeden na jeden. Kompletnie Gigaton Punch też nam się tutaj nie przyda. Powinienem był to zmienić. What? Why aren't you with the other, other prisoners? Ah, those incompetent tinheads! They are soiling the reputation of the Void Army. The Void Army? What's ex what exactly are you up to here? Besides burning down town hall, obviously. I don't answer to any guild scum. I do the bidding of the Dark Lord, whose sabatons you are not even worthy of polishing. The Dark Lord who? Never heard of him. You could do the bidding of a goat for all I care. <laughs> If you don't spill the beans, we'll spit them for you. Spill them for you. No i tak jak mówię, no niepotrzebnie zostawiłem tamtą kartę, ale widzicie, no tak to jest trochę człowiek roztrzepany podczas nagrywania. No dobra, bariera. Najwięcej, najwię-, no najmniej w sumie H P ma i Armillo tak samo jak i Kopernika. Ja nie wiem, Kopernika czy Kopernika? Ciężko powiedzieć. Ale teoretycznie moment, ja jestem w stanie tu już zrobić pierwszą sekwencję. Na dzień dobry przywita się z naszymi ciosami, chociaż wiadomo, że może, może tarcza byłaby sensowniejsza. Dziab. I cios. I na koniec jeszcze Lionheart, który nie do końca się przydał. A, on wysysa energię. Ło! I ma ten swój atak, Drive-by, który atakuje wszystkich. Także widzicie, że już, już H P schodzi dość ostro. Także myślę, że czas troszkę się tu wzmocnić. Zrobimy to w ten sposób. Ze względu na fakt, że zrobię z tego jeszcze combo oczywiście. Guardiana sobie weźmiemy, załapiemy przy okazji. Większa obronność? Większa obronność, wskoczy się na trzy tury. Steam Punch jest słaby, ale proszę bardzo. O. I cały czas nas atakuje i Seeping. On widzicie, że jako, że jest to mini boss slash boss, on ma dwie karty do użycia, nie jedną. Dobra. Zwiększymy, a to już, to już używaliśmy, dobra. Mamy barierę, tutaj mamy Gigaton Punch, no właśnie, kurde.
No mam go, mogę go wywalić w sumie, bo zanim... Chociaż zobaczcie, że my w sumie... W sumie to możemy spróbować zobaczyć, jak to pójdzie. Użyjemy Bravado. Użyjemy bariery na przykład na Kopernikę. I użyjemy Gigaton Puncha. Zobaczcie od razu przynajmniej, jak wygląda ten tag team combo. Dobra. Bariera magiczna i złączony atak. Dziab! sześćdziesiąt pięć. No i to nie jest nic powalającego, prawda? No nic, co by mnie jakoś bardzo mocno... O, ale to jest bardzo dobre teraz jest to, że on zaznaczył, prawda, to często w R P G-ach tak bywa, szczególnie turowych, że mamy zaznaczenie przeciwnika i teraz wszystkie ataki będą szły w Galeo, więc warto będzie go zabezpieczyć. Warto będzie też się trochę... A, wiecie co? Zamiast leczenia... I Creeping Cold też jest słabe na niego, ponieważ Creeping Cold jest najlepszy, kiedy mam więcej przeciwników. Bo on drugi atak przechodzi potem na drugiego przeciwnika, więc jakby, gdybym chciał przy-, przygotować do tego, do tej potyczki, widząc, z kim się mierzę, wyrzuciłbym wszystkie Creeping Coldy, wyrzuciłbym tamten, tamtą kartę, co ma... A, mam jeszcze bonus, świetnie. Call the Weak, okej. Seeping Strike. E, wrzuciłby, wyrzuciłbym też Gigaton Puncha, prawda, i takie rzeczy. Zostały tylko... O, i Flame Wave też bym, Flame, Flame Wave też bym wyrzucił. A tak to po prostu muszę to przemielać. O, Wrecking Ball już lepiej. To już może się przydać, tylko zobaczcie, że my tutaj mamy mały program, problem logistyczny. Wyrzucam też to, bo to się zbędne będzie. Aha! I zobaczcie, jesteśmy w momencie, kiedy nie możemy wyrzucić żadnej karty. Już. I nie możemy użyć żadnej karty, więc w tym momencie niestety, ale muszę zagrać tylko dwoma kartami. Także zobaczymy, czy przypadkiem nie przyjdzie taka opcja, że będę musiał jednak te bardziej się przygotować do tej potyczki, bo zobaczcie, Galeo już ledwo żyje i cały czas w niego próbuje ładować pan Ptaszek. No i do tego cały czas przychodzą nam karty, które tak średnio jesteśmy w stanie... Dobra, odrzućmy jeden mend. Odrzućmy też, kurczę... Chyba jednak Wrecking Balla na razie odrzucę. Bug Bash, o, lepiej, nie mówić. Shout, Heroic Strike. Tylko że właśnie najgorsze jest to, że zostawiłem kompletnie nie, nie, nieochronionego Galio teraz. A on teraz będzie dostawał mocno w łeb. Trochę zmniejszyliśmy chociaż jego H P, jego, jego atak. Wyssał nam energię i też wysysa życie. Galeo, trzymaj się, zaraz będziemy cię leczyć. Gigaton Puncha od razu odrzucam. I teraz co byśmy chcieli zrobić? Wiemy, że musimy Mendę uruchomić. Myślę, że od tego zaczniemy. Ha, ha, ha. No dobra, Creeping Cold też jest nam zbędny, więc już odrzuciliśmy co trzeba. Ok, zwiększymy sobie też H P, znaczy obronność. No i co? I Bug Basha walimy? E, myślę, że zrobimy to. Dobra. No właśnie, już Galeo ma pewien problem, ale może się właśnie chronić, więc to zawsze jest jakiś plus.
Tylko że ajajaj! I Galeo właśnie padł. No moi drodzy, no i doprowadziliśmy do porażki <laughs> jednej z naszej postaci, a jemu zeszło zaledwie jedna trzecia zdrowia. Także sami widzicie, że no, czasami warto jednak bardziej przemyśleć strategię i dobrać te karty odpowiednio, albo trochę pogrindować, prawda? Bo tu już jest pewien problem, mamy tylko dwie postaci. E, I nie mamy żadnego. Mogłem wcześniej użyć kartę, która da nam leczenie. Mogłem to zrobić, mogłem też pokazać, jak to działa. No, trochę jestem niezadowolony z tego, co tu wyszło. Ale widzicie, dzięki temu, że już potyczki z bossami są takie troszkę trudniejsze. Więc wydaje mi się, że ja sobie teraz wrócę do menu zapisu, bo wydaje mi się, że mogę nie wygrać tej, tej, tej potyczki, jeżeli nie przygotuję sobie kart. Dobra, ułożyłem sobie kartę, zobaczę, jak teraz wygląda. Tutaj w sumie niewiele się zmieniło, a, a, przy, przy, a, przy, a to jest, ja nazywam ją Armillo, pewnie kilka razy mówię, to jest Armili. <laughs> Mówiłem, że nie mogę zapamiętać jej imienia. Armili, nie Armillo. To mi się kojarzy z inną grą bardzo podobnego, podobnego tematu. Tutaj zobaczcie, same Fire Pillary, wywaliłem kompletnie w Creeping Gold i Flame Wave, tak jak mówiłem, bariery i Book Bashe zostały. Shields Up, Steam Punch, Mend i Wrecking Ball jeden, bo wydaje mi się, że jeden wystarczy kompletnie. Szczególnie, że na razie e, musimy i tak jakoś zdywersyfikować naszą talię i lecimy jeszcze raz na walkę. No dobra, rozpoczynamy pojedynek teraz od nowa. Nie wiem, na, na kogo będzie chciał się rzucać, więc standardowo na razie wyślę tutaj e, zabezpieczenia i możemy użyć Mend, ale nie ma kogo leczyć, więc na razie muszę użyć po prostu jakiegoś ataku ognistego na sam start. Dobrze tu będzie inwestować mocno właśnie w Kopernikę, żeby ona robiła te kombosy, bo to zapewni nam dużo zabezpieczenia przeciwko atakom, prawda? To może nam się rzeczywiście przydać, ale na razie niebieskie karty nam jakoś nie idą. Poczekam z tą niebieską kartą w takim wypadku na, potem na, na lepszy czas, więc zwiększamy swoją siłę, atakujemy, no i możemy oczywiście walnąć Steam Puncha albo wymienić go może na coś. Zobaczmy, jest shout, bardzo dobrze, dzięki temu zajdzie jakiś combo, więc czasami po prostu warto zaryzykować. No te talie będą się i tak mielić, tak? To nie jest tak, że odrzucamy kartę całkowicie z gry. I dzięki temu też trochę, no tak. I jednak skupia się na Galeo głównie. Bardzo go nie lubi, może nie lubi żab, nie wiem, może ptaki mają coś do żab w takim wypadku. O, świetnie. Mamy Mana Barrier, oczywiście na Galeo. Mamy Book Basha. A może, może dlatego specyficznie się yy, nawala mi w Galeo, ponieważ pozostałe postacie mają zwiększoną obronność. Może, może, może skrypty są bardziej teraz inteligentne, prowadząc potyczki na poziomie wyższym trudności. Być może, nie wiem jak to jest, jak to działa, ale to obrażenie jest, jest potężne, prawda?
Ale fajne jest też to, że oni tak dobrali te karty, a tu ponad sto różnych kart unikalnych jest, o o, że... Zobaczcie też, że wysysanie życia nie odejmuje życia, jeżeli trafi w osłonę. To jest też bardzo fajnie pomyślane. Ale właśnie to, że oni bardzo pomyśleli fajnie te karty. One naprawdę są sprytne. One są przemyślane, są coraz potężniejsze. Fajnie to wszystko jest naprawdę tutaj przygotowane. Lecimy teraz oczywiście z leczeniem. Leczę, leczę Galeo, bo na razie on, on musi się wyleczyć trochę. Bo ma trochę za, za uszami. Trochę oberwał, ok. Jeszcze Garden nam się przyda. No, Call the Wing niestety, Call the Weak niestety jakby... Nie wiem, co do końca robi ten atak, bo jakoś tak więcej zadaje obrażeń, niż mi się wydaje na tych paskach tam przelatuje, ale może jeszcze jestem w błędzie. Dobra, i znowu jesteśmy gotowi na to, zobaczcie, zebrało nam się trochę kodu, kogów, więc możemy na przykład nawet i Wrecking Ball zasunąć, ale to nie jest ten moment, dlaczego? Ponieważ trzeba będzie na razie skupić się na tym, żeby wygenerować tutaj Barrier Field, więc często będziemy grali tak, że staramy się trochę zachowawczo, trochę defensywnie, inteligentnie będą podchodzić do potyczki, a nie na zasadzie najpierw atak, a potem obrona. O, dzięki temu on nie może teraz wyssać z nas życia na przykład, prawda? O, i tak zadaje jakieś obrażenia mimo wszystko. Więc trzeba się cały czas być, być cały czas przygotowanym na to, co on może wymyślić tutaj. No dobra, to co byśmy teraz zrobili? Teraz trzeba by zaatakować faktycznie. Dobrze byłoby Wrecking Ballem, a potem... No dobra, zrobimy tak. Na początku Wrecking Ball, żeby był mniejsze, więcej obrażeń fizycznych dostawał. Przez co możemy zwiększyć potem swój atak i na końcu walnąć Brave Busterem, żeby to wszystko ładnie kombowało się w te ataki potężniejsze. Tylko odsłaniamy trochę, jak widzicie... O, jest weak. Odsłaniamy trochę Kopernikę. To mnie już niestety... O, właśnie! Teraz mnie to nawet bardzo niepokoi, co tu się zaczyna dziać. Na szczęście jestem... Niech to szlag. Nie zrobię combo, ponieważ wszystkie wymagają, zobaczcie, koga. Ale nowa talia się w ogóle przygotowała, więc już jest problem, nawet nie mam jak obronić tego. Także muszę na razie odrzucić Brave Buster. Steam Punch niewiele mi zrobi. No i teraz będę liczył na to, że przyjdzie mi jakaś karta. E, przyjdzie mi jakaś karta, sorry Steam Punch, lecząca albo... Shit. Jakkolwiek chroniąca Kopernika i to może być problem. To może być problem. Użyjemy zatem Shout, żeby zwiększyć, zmniejszyć jego, jego, jego atak. Użyjemy do tego jeszcze Pillar, żeby zadać obrażenia, ale wydaje mi się, że to jest przy ten moment, w którym ja się trochę o nią boję. Trochę ją naprawimy w trzecim ruchu, skoro i tak nie robimy żadnego kombosa wielkiego. Obniżenie ataku, uderzenie ogniem i leczenie. No właśnie. Ej, widzicie? Call the Weak, on jakoś ta, inaczej działa ta karta. Ona zada więcej obrażeń niż tam dwadzieścia. Trzeba by dokładnie doczytać, co ona robi. Ale niestety nie jesteśmy w stanie tego sprawdzić w ten sposób. Nie wiemy, co on tam robi, tak?
No dobra, moi drodzy, cały czas Kopernika ma duży problem z życiem. Trzeba ją tutaj trochę wzmocnić. Mana Barrier to daje tam dwadzieścia pięć procent czy dwadzieścia procent głównego H P i też boję się, że Wrecking Ball teraz się nie przyda. Dobrze. Jest lepiej, bo teraz sobie mocno zwiększymy ochronę barierami. Zobaczcie, że cały czas jeszcze nie losuje nam się ten a, mend do leczenia. Menda nam się nie, nie losuje, ale mamy więcej obronności. Seeping Strike ci się nie powiedzie, nic nie wystrzasz ze mnie, spadaj. Dobra, jest mend, świetnie. Oczywiście fajnie byłoby zrobić combo czerwonym, teraz szczególnie, ale musimy nazbierać też, musimy nazbierać, moi drodzy, trochę. O właśnie, tylko teraz tak. Zobaczcie, też zanim to kliknę, mam dwa na ruch, tak? Więc na początku wyrzucę Bravadu, bo wiem, co trzeba robić. Wywalę też Bug Bash, bo jest słabym. O! Nawet chyba jeszcze lepiej. Tylko, aha, ona już nie jest zaznaczona. Teraz już z Shields Upem poczekam, ponieważ zobaczcie, że Kopernika już nie jest naznaczona, więc nie wiadomo, na kim teraz skupi się skupi się pan Kanarek. Więc na razie poczekam z tym. Na razie atakuje wszystkich i wysysa energię ze wszystkich również. Nie wiemy dalej, kogo będzie atakował. Zebrał znowu pięć kogów do ataku specjalnego. Czy możemy wykonać atak specjalny też? Możemy, jesteśmy w stanie. Dobra, jedziemy z tym koksem, tak jest. Na razie nie wiem, kogo chronić. Mam karty chroniące w razie czego. Dziabiemy gościa, Brave Buster wszedł. Drugi odcinek z tego będzie. Ała! Potężne to jest. I Mark Target. Dobra, ale na szczęście skupił się na gościu, <laughs> który ma najwięcej H P, więc nie jest źle. Wiadomo, Shields up i zrobimy punch i punch, ze względu na fakt, że chcemy tutaj przygotować Guardiana też przy okazji. To będzie aż trzy poziomy obrony dla Galio, także nie jest źle. Dobra, bijemy go w twarz i jedziemy. Dobra. Seeping Strike niestety zadziała trochę, ale widzicie tylko dwanaście. Oła. Ale już widzicie, że już jest coraz gorzej. <laughs> Już trzeba zacząć kombinować dalej. Czyli wyleczyć na przykład Armili. Można też dorzucić kolejne punkty obrony dla któregoś z nich. Tak, i znowu... A, i możemy Mana Barrier, ale wydaje mi się, że Steam Punch znowu, bo... Bo to znowu uruchomi nam specjalną umiejętność, prawda? Ale widzicie, że te pojedynki są już takie... Już boss przyszedł, już ten nie jest taki prosty, jak był ten Mushroom, tak? Jeszcze wysysa z nas energię. No, przejeżdża po wszystkich. I znowu, kurczę, Mend by się przydał. Albo, dobra, to nie mamy Menda, to na razie robimy tak. Zebraliśmy sporo kogów, więc będziemy mogli atakować potężniej. Ale ten pojedyn-, pojedynek robi się coraz ciekawszy. Jedziemy. Jak zadamy mu dużo obrażeń, to może uda się jakoś bardziej to ogarnąć tutaj. Ajajaj. Kurczę, a Armil... Armili! Armili, trzymaj się.
Damy ci... Damy ci... O, znowu zrobimy to samo. Znowu jesteśmy w stanie zebrać trzy karty niebieskie, więc jest nieźle. Damy jeszcze więcej. Oczywiście nie ma czegoś takiego, znowu się tutaj, nie ma czegoś takiego, że shield, czyli ta osłona będzie się stakować. Ona po prostu będzie się regenerować. I znowu Kopernika jest celem ataków, więc na pewno trzeba będzie ją wyleczyć. Oby to leczenie przyszło w ogóle. Dobra, ale też z drugiej strony właśnie. Niby leczyć, na razie czujemy się całkiem bezpieczni. Ryzykuję. Robimy atak. Jak on strzeli tym arkanicznym uderzeniem, to może to, może tego Kopernika nie przeżyć, tego się boję. Trochę idę teraz wa-bank. Nie zro-, dobra, zrobiła dri-, zrobił drive-by. Drive-by. To znaczy, że możemy to wygrać. Jak teraz dojdą karty oczywiście jego... Czy jesteśmy w stanie go ubić? czterdzieści pięć, osiemdziesiąt... On sporo ma jednak życia. Zrobimy leczenie. Zrobimy osłonę. I zrobimy cios. Jeszcze jedną turę przeczekamy. Jakoś będziemy bronić Koperniki przed zginięciem. I cios. I Guardian. Tak jest. O nie! I widzicie? O! O skubany w ostatnim ruchu położył mi Kopernikę. A to skubaniec, przynajmniej dzięki temu, dzięki tej potyczce dowiem się, czy jeżeli jakaś postać padła podczas walki, to czy zdobędzie expa, czy nie. Nigdy mi się nie udało w, na normalnym poziomie trudności doprowadzić do sytuacji, kiedy, kiedy naprawdę postać ginie, kiedy mi pada. Ale wydaje mi się, że do niego super specjalny atak właśnie jest, kiedy, kiedy pojawia się pięć, pięć kogów. Wydaje mi się to wtedy, tak? No i teraz jestem w stanie go w sumie położyć. No i teraz mogę wywalać tę kartę, bo ona już jest niestety nieczynna, więc można od razu je wywalić. Zmniejszenie ataku. Eee, no możemy to zrobić. Możemy to zrobić. Nakrzyczymy na niego. Kurczę, teraz ważne, żeby to w ogóle wygrać. No dobra, zobaczymy. Przy okazji będę miał szansę to sprawdzić, bo nigdy tego nie testowałem. Bums. Przejedzie. I co zrobi jeszcze? Przejedzie po raz drugi. Trzymajcie się tam, chłopaki. <laughs> Haha, ale podoba mi się to, bo gra jest o wiele, o wiele ciekawsza dzięki temu. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, ten można wywalić, ponieważ ona jest nieaktywna. Mamy leczenie. Ale czy jestem w stanie go wykończyć? Wydaje mi się, że jestem w stanie go wykończyć. Wrecking Ball, Steam Punch, Steam Punch. Jak on to przeżyje, to nie wiem, co musiałoby się wydarzyć. Padł! Wygraliśmy. Zobaczymy teraz, czy wszyscy dostaną... Patrzcie, podniosła się. If there is one thing I've learned from the army, is that a good retreat covers a bad loss. Jeszcze kiedyś z nim powalczymy. Jeła! Proszę bardzo, i mamy dużo expa. Widzicie? Czyli gdybym na przykład sobie pofarmił trochę więcej, może te zwiększone właśnie poziom trudności, znaczy poziom naszych postaci plus dodatkowe życie, plus dodatkowy atak, może by mnie uratował w tej potyczce, prawda?
Więc tutaj jakby bardziej jest zachęcona, gra zachęca nas do tego grindu, więc może pomiędzy odcinkami bym sobie jakieś walki dwie, trzy zrobił, żeby chociaż jeden poziom więcej mieć między walkami, między konkretną postacią, ale zobaczcie też, że mimo wszystko każdy z nas dostał expy, więc jest dobrze, każdy dostaje expy. Get back here, you Tweety bird! Come on, let's go after him. Armilly, I hate to be the, the bearer of the bad news, but the town is on fire! Alright, I guess we should put on those fires. We still we kicked his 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 can really good. Skopaliśmy mu puszkę? Być może, moi drodzy, w ten sposób również skończyliśmy chapter. I teraz będzie chapter dwa, znaczy zakończony, wszystkie sekrety odkryte. Udało się wszystko zrobić. Tutorial, chapter select. I właśnie, można odwiedzać poprzednie chaptery, żeby zebrać skarby, które pominęliśmy, albo zebrać więcej doświadczenia z walczenia z potworami. Jeśli jesteśmy gotowi, możemy wybrać kolejny chapter. Tak. Ale wybierzemy go już w kolejnym odcinku, który wydaje mi się, że podczas tam trwania Pyrkonu przez następne parę dni pojawi się. Sprawdzacie harmonogram, żeby to wybadać. Być może podzieliłem ten odcinek na dwie części, żeby nie były aż tak ciężkie do przyswojenia, bo nagrywam to godzinę przez tę ostatnią potyczkę, która była trudna, więc jak wam się podobało, zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie, bądźcie na bieżąco i dzięki serdeczne, wielka piona i do zobaczyska już wkrótce. Cześć!